Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, dzisiaj na odcinku chciałbym Wam zaprezentować cztery przesyłeczki. E, zaczniemy tutaj e, z tą najbliżej. Moi kochani, zostałem zaskoczony przez Toppsa, bo przyszła do mnie dodatkowa karta. Wcześniej zamawiałem sobie kartę z Kaką Celebrating Season of UEFA Champions League. trzydzieści takich kart celebracyjnych i dostałem już wcześniej Kakę i popatrzcie, dodatkowo przyszła taka karta z limitem trzydzieści siedem na czterdzieści dziewięć. No mega sprawa, powiem Wam. Milan Kaka tutaj strzela bramkę Manchesterowi United w dwa tysiące siódmym roku, kiedy Milan zdobył Ligę Mistrzów po raz ostatni i jest to naprawdę mega zaskoczenie, bo nie liczyłem, że dostanę jeszcze jakąś kartę z limitem. Także no mega jestem zadowolony. Super sprawa. Limit, bardzo fajnie się to świeci. Także to jest pierwsza tutaj karteczka. Ja ją sobie z powrotem włożę do pudełka. Następnie są tutaj, moi kochani, same wymianki. Zaczynamy tutaj od lewej. Z Dawidem wymieniłem się kartami i dostałem tutaj Marka Rodaka z kolekcji Kick Off dwa tysiące dwudziesty pierwszy Euro dwa tysiące dwadzieścia i Shielda Tor-, yy, Edena Hazarda z Realu. Także dzięki, Dawid, za wymiankę. Następnie od Wojtka dostałem Messiego Black Age Edition. Dużo osób pyta o właśnie Messiego. Wymieniłem się z Wojtkiem innymi kartami. Także dzięki, Wojtek, za fajną wymiankę. Jeżeli ktoś zainteresowany, moi kochani, to mam Messiego na powtórce. I tutaj kolejna, moi drodzy, super wymiana z moim przyjacielem z Anglii. Przyszły cztery karty, których nie miałem z kolekcji Panini FIFA World Cup Qatar dwa tysiące dwadzieścia dwa. Zaczynając tutaj Milinkowicz-Savic z Serbii. Następnie Mateo Kovacic, Chorwacja. Z Meksyku Corona.
I Stany Zjednoczone Sergiño Dest, czyli cztery nowe karty limitowane lądują w mojej kolekcji. Powiększa się ona bardzo, ale jest jeszcze dużo do zbierania, więc moi drodzy, to nie koniec. Będą kolejne za jakiś czas prezentacje kolejnych kart, które udało mi się zdobyć. Także to by było na tyle. Cztery przesyłki, mega fajne karty. Szczególnie tutaj ta z Kaką. Limit do czterdziestu dziewięciu, numer trzydzieści siedem. Ok, moi kochani, króciutki filmik, ale mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę. Żegnam się z Wami i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!